Siemano. Zadanie dwudzieste piąte. No i już na pewno widzicie, uzasadnij. No ja wiem, że to jest dla większości z Was zadanie pod kątem, kurczę, lepiej nie, ale naprawdę te zadania na podstawie są proste. I jeżeli uważasz inaczej, to musisz kliknąć suba i tylko czekaj na zadania uzasadnij i zobaczysz, że wszystko będzie, na, wszystko będzie w porządku na Twojej maturze. Uzasadnij, że jeśli, i teraz zobaczcie, jeśli to się dzieje i jeśli to się dzieje, to takie wyrażenie musimy udowodnić, że jest prawdziwe. Czyli to, te pierwsze dwie rzeczy to wiemy, z tego mamy skorzystać i doprowadzić do sytuacji takiej. No i praktycznie tutaj pomysły są bardzo proste. Zobaczcie, jaki jest mój taki win condition. Co ja muszę zrobić, albo co ja muszę dostać, no żeby te zadanie, powiedzmy, wygrać. No to zobaczcie, A do czwartej i B do czwartej. To są dwa elementy, które ja potrzebuję, no bo z tego składa się właściwie całe tutaj wyrażenie, które ja mam udowodnić, uzasadnić. No i pytanie, w jaki sposób ja mogę do takiego wyrażenia dotrzeć. No, skąd mogę wziąć A do czwartej i B do czwartej? Bardzo dobrze. Podniosę sobie to do kwadratu, zobaczę, co się stanie. Żeby to zrobić, no to piszemy a kwadrat plus b kwadrat równa się siedem i obustronnie podrzucamy do kwadratu jedną i drugą stronę, i lewą, i prawą. No i tutaj niestety, jeżeli ktoś nie ogarnia wzoru skróconego mnożenia, spoko, nie krytykuję, ok, nie ogarniasz to nie, to musisz pamiętać, jak działa potęgowanie. I jeżeli tego nie pamiętasz, no to kurde, to już nie jest dobrze. To już nie jest dobrze. Więc musisz zacząć. dwa do kwadratu, każdy wie, że to jest cztery, prawda? I ja zawsze pokazuję swoim uczniom. Fajnie, że wiesz, że to jest cztery, ale ty powinieneś wiedzieć, że to jest dwa razy dwa. I w związku z tym to jest cztery. To dokładnie tak samo zrobimy ten przykład.
Kwadratowanie, czy podnoszenie do kwadratu albo do potęgi drugiej oznacza wykonanie takiej operacji. A to każdy z Was robił już w przedszkolu, prawda? Takie strzałki magiczne wjeżdżały. No, my sobie to rozwiążemy ze, zgodnie ze wzorami skróconego mnożenia, czyli jeżeli, drogi przyjacielu, nie ogarniasz, co tu się teraz wydarzyło, to nie przejmuj się. Spauzuj wideo i spróbuj tutaj ogarnąć, co wyjdzie i powinno Ci wyjść dokładnie to samo. A my idąc dalej, no widzimy, że kurczę, raz, że nie dostaliśmy trzydzieści jeden, tylko czterdzieści dziewięć, to jeszcze tutaj jakiś produkt uboczny dostaliśmy. A kwadrat, B kwadrat. No i niestety jest to prawdą. Tego nie chcemy tutaj mieć. Ale na szczęście mamy dodatkowo pierwsze wyrażenie, które też spróbujemy sobie podnieść do kwadratu, bo mi się wydaje, że coś tam się uda ciekawego dostać. Czyli napiszemy sobie coś takiego do kwadratu, równa się jeden do kwadratu. Dostanę po podniesieniu takie wyrażenie i ono się równa jeden. I zobaczcie, jaka ciekawa sytuacja wyniknęła. Ja teraz mogę napisać, że moje a kwadrat plus b kwadrat zamienię sobie kolejnością plus dwa a b równa się jeden. No ale, ale, halo, halo. Co my, co my tu mamy? Przecież to jest siódemka, my to wiemy, mamy podane w zadaniu. Zatem lecimy siedem plus dwa a b równa się jeden. Czyli co teraz mogę zrobić? Napisać, że dwa a b równa się minus sześć i nawet sobie podzielę to przez dwa. To mi zabroni. A b równa się minus trzy. Wszystko pięknie. Pamiętacie, że tutaj mamy problem? Ja bym chciał wiedzieć, ile to jest dwa a kwadrat b kwadrat. No ale skoro ja wiem, ile to jest A B, dokładnie, nie zrobimy tutaj niczego nowego. Obustronnie podrzucam do kwadratu. Dostajemy a kwadrat b kwadrat równa się dziewięć. Przemnażam razy dwa. Dostaję dwa a kwadrat b kwadrat równa się osiemnaście. No i teraz wrócimy do tego naszego równania gwiazdka. Zobaczcie, jaka matematyka jest piękna. Tutaj wszystko z czegoś wynika, czyli piszę a do czwartej. Teraz zamiast dwa a kwadrat b kwadrat zapiszę sobie, że to jest osiemnaście plus b do czwartej równa się czterdzieści dziewięć. No i jak sobie przerzucimy osiemnastkę, mamy trzydzieści jeden, czyli dokładnie to, co mieliśmy udowodnić. A zatem kończymy. Koniec i choinka.
Bo to był dowód. Uzasadniliśmy, że a do czwartej plus b do czwartej równa się trzydzieści jeden. No i tyle. Ja rozumiem, że tu się wiele wydarzyło. Na szczęście na YouTube jest opcja prędkość zero przecinek siedemdziesiąt pięć i daj znać w komentarzach, czy faktycznie przydała się ta funkcja, czy bez problemu ogarnąłeś, co tutaj się działo. Jestem naprawdę bardzo ciekaw. No bo naprawdę pamiętajcie, że te zadania uzasadnij to jest kilka fikołków na wzorach skróconego mnożenia i przeważnie wszystko ładnie wychodzi. Także naprawdę szkoda tych punktów nie zdobyć. Są to proste punkty. No i tacy profesjonaliści jak wy, szczególnie, że subskrybenci takiego wspaniałego matematycznego kanału muszą takie punkty zdobywać. No i myślę, że to wszystko w tym zadaniu. Trzymajcie się. Na razie.